Cześć, jestem Natalia i witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Book Haul, to znaczy pokażę Wam wszystkie książki, jakie znalazły się u mnie w ostatnim miesiącu, miesiącach, tygodniach. Książki, które albo sama zakupiłam, albo dostałam w ramach jakichś prezentów. Jest ich około 25, może troszeczkę więcej, ale nie będę się tutaj rozwodzić nad fabułą poszczególnych pozycji, raczej to będzie taka ekspresowa pokazówka. No i zaznaczam, że w większości tych książek jeszcze nie miałam okazji przeczytać, no ale to nic dziwnego, bo są stosunkowo nowe. Pierwsza pozycja to klasyka literatury Villette Charlotte Brontë. Jest to książka, której jestem ogromnie ciekawa, ponieważ Dziwne losy Jane Eyre to jedna z moich ulubionych powieści wszechczasów. Wiem, że ta książka jest zdecydowanie inna, ona jest pisana w strumieniu świadomości, ale wiele osób twierdzi, że to właśnie ta pozycja jest najlepszą tej autorki. Jest tutaj nawet rekomendacja Virginia Woolf. Książka jest wydana nakładem wydawnictwa MG w pięknym wydaniu. W tej kolekcji zostało wydane już Wichrowe Wzgórza, Shirley oraz chyba Dziwne losy Jane Eyre. Wichrowych Wzgórz na pewno kupować nie będę, ponieważ mam już dwa egzemplarze i nie potrzebuję więcej, ale może na Shirley i na Dziwne losy Jane Eyre się skuszę. Wydawnictwo Świat Książki zaczęło wydawać nową edycję Ani z Zielonego Wzgórza. To jest tom pierwszy, będą wszystkie. Wiem, że już w przedsprzedaży jest tom drugi, który niestety również zakupię, niestety dla mojego portfela, ponieważ te książki nie są aż takie tanie, no ale są wydane naprawdę ładnie. Ja już tą historię znam, czytałam tą książkę, oglądałam również serial, który bardzo lubię do pewnego momentu, ale i tak bardzo chętnie wracam do tej książki. Ania to jest po prostu bohaterka idealna, którą po prostu uwielbiam. Mam tutaj trzy pozycje klasyków, również ze świata książki. Są to powieści Jane Austen, reszta ich jest gdzieś tutaj. Tu są Perswazje, Mansfield Park oraz Emma. Wszystkie te książki już czytałam, choć nie w tych wydaniach. Najmniej pamiętam Perswazję, które chcę sobie powtórzyć, zwłaszcza że słyszałam o ekranizacji nadchodzącej z Dakotą Johnson w roli głównej. Wtedy Perswazje jakoś tak nie zapadły mi w pamięć. Myślę, że najbardziej z tych trzech pozycji lubię Emmę, ponieważ jest taka najbardziej uniwersalna, ma też elementy komediowe. Ekranizacja, która wyszła 2 lata temu, również bardzo mi się podobała. Jeżeli nie widzieliście, to serdecznie polecam, ale Mansfield Park też bardzo dobrze wspominam. Dalej, jeżeli chodzi o ładne wydania klasyki, mam tutaj trzy powieści Agaty Christie, 12 prac Herkulesa, Tajemnicza historia w Styles oraz ABC. Ja już czytałam 4 powieści Agaty Christie, akurat nie te. Do tej pory najbardziej podobało mi się I nie było już nikogo oraz Morderstwo w Orient Expressie.
I wiem, że gdzieś tam chodzi taka opinia, że kto czytał jedną powieść Agaty Christie, tak naprawdę czytał je wszystkie. Zasadniczo się z tym nie zgadzam, choć fakt, te motywy są tutaj, pewne schematy są tutaj powielane, ale i tak uważam, że to jest bardzo dobra rozrywka. No i te wydania są przepiękne, choć to przyszło do mnie trochę uszkodzone, no ale nieważne, ważne co jest w środku. No i tak to wygląda. Wyborny trup to powieść literatury pięknej, którą już czytałam, autorstwa argentyńskiej autorki. Mamy tutaj dystopijny świat, w którym zwierzęta powymierały, zarażone śmiercionośnym wirusem. Nie można jeść ich mięsa i człowiek zaczyna hodować nowy rodzaj mięsa, mięso specjalne, inaczej ludzkie. Jest tu mowa oczywiście o kanibalizmie, bardzo kontrowersyjna, ale interesująca pozycja, choć świat, jaki zbudowała bohaterka, jest dosyć wadliwie wykreowany. Mamy tutaj za mało informacji na temat możliwości potencjalnych substytutów, na temat w ogóle tego, jak tak szybko moralność ludzka mogła się zmienić, więc nie jestem do końca pewna, czy mogę tą pozycję polecić. Myślę, że najlepiej jak każdy sam się przekona, zresztą tak jak zawsze. Jeżeli znacie jakieś pozycje, w których pojawia się motyw kanibalizmu, proszę dajcie mi znać, bo chętnie po nie sięgnę. Nieznośna lekkość bytu Milana Kundery, czyli jego najbardziej znana powieść. Dla wielu osób ta książka jest taką książką życia, więc mam nadzieję, że również wywrze na mnie takie wrażenie. Z tego co wiem, poruszony jest tutaj motyw przypadkowości, która rządzi życiem ludzkim. Więc jestem ciekawa, podoba mi się ten niebieski kolor, ta książka ma tutaj taką obwolutkę. W każdym bądź razie na pewno będę czytać ją w najbliższym czasie i dam znać, co o niej sądzę, czy wywarła na mnie takie duże wrażenie, jak się spodziewam. Moja siostra morduje seryjnie to trochę taka dziwna pozycja, ja już ją przeczytałam. Nie za bardzo wiem, do jakiego gatunku można ją zaklasyfikować, ponieważ kryminał to to nie jest. Ale myślę, że warto się z nią zapoznać. Autorstwo jest pani, której nie umiem wymienić, nie umiem przeczytać, nie będę nawet próbować, ale na pewno powiem o niej więcej w czytelniczym podsumowaniu miesiąca maja. Kupiłam ją za 12 zł na Świecie Książki, nie żałuję tego zakupu, ona jest cieniutka dosłownie na raz. Kolejne dwa klasyki to Lot nad kukułczym gniazdem oraz Buszujący zbożu w twardej oprawie. Ja już oba te klasyki czytałam w młodości i kupiłam je, żeby sobie trochę tę lekturę odświeżyć. Buszujący zbożu to taka powieść, która przez lata była uznawana za kontrowersyjną, a teraz gdzieś tam jest na liście nieobowiązkowych lektur szkolnych. Jestem ciekawa, jak mi się spodoba. Kiedy ją czytałam, nie za bardzo zrobiła na mnie jakieś takie ogromne wrażenie, no ale byłam też dosyć młoda.
Z kolei Lot nad kukułczym gniazdem podobał mi się wtedy bardziej. Byłam również fanką filmu. Nie wiem, jak będzie teraz, ponieważ z tego co wiem, to ta książka powiela trochę negatywnych schematów, stereotypów na temat psychiatrii, elektrowstrząsów i tak dalej. Ona w swoim czasie zrobiła wiele dobrego dla pacjentów chorych psychicznie, znajdujących się w szpitalach psychiatrycznych, ale wiadomo, te stereotypy pozostały, ona była taka szeroko omawiana i później te motywy zostały powielone w następnych pozycjach, co oczywiście miało trochę takie negatywne skutki. Portret Doriana Greya, czyli jedna z najbardziej popularnych książek klasycznych chyba na świecie. Nie czytałam, przeczytam, ale mam wrażenie, że mi się spodoba, ponieważ bardzo lubię takie klimaty. Zaopatrzyłam się również w tą nową Lolitę, która jest wydana przepięknie, tak w środku. Już ją przeczytałam, mam o niej bardzo dużo do powiedzenia. Dla osób, które nie wiedzą, jest to historia fascynacji erotycznej mężczyzny, dorosłego mężczyzny dwunastolatką, napisana w fenomenalny sposób pod względem literackim. Naprawdę język robi ogromne wrażenie. Mam wcześniej Lolitę w takim wydaniu filmowym, kieszonkowym. Nie czytałam jej ze względu na to, że te czytanie nie jest po prostu komfortowe, ten tekst jest upchany i kupiłam sobie taką, nie żałuję, wydana jest bardzo ładnie, no i treść jest również warta tego, żeby się z nią zapoznać. Biały ptak to pierwsza powieść graficzna, którą przeczytałam. Kupiłam ją, aż wstyd się przyznać, tylko dlatego, że była na promocji na Świecie Książki za 10 zł, ale absolutnie tego nie żałuję. Na pewno zachęciła mnie do tego, żeby częściej sięgać po taką formę. Mamy tu tematykę II wojny światowej, prześladowanie Żydówki Sary i ta książka napisana jest z jej perspektywy, bardzo poruszająca. Mamy tutaj na początku takie motto: ci, którzy nie pamiętają przeszłości, są skazani na jej powtarzanie. To ma bardzo mocny wydźwięk, zwłaszcza w końcówce. Książka mnie poruszyła i myślę, że to jest też dobry wybór. Jeżeli nie czytaliście powieści graficznych tak jak ja, to myślę, że na pierwszy raz to jest dobry pomysł. Dalej, jeżeli chodzi o powieści klasyczne, mam tutaj dwie powieści Erika Marii Remarque'a, Łuk Triumfalny oraz Na Zachodzie bez zmian. Na Zachodzie bez zmian już przeczytałam, podobało mi się bardzo więcej o niej opowiem w podsumowaniu maja. Łuk Triumfalny jeszcze przede mną, ale mam nadzieję, że spodoba mi się tak samo. Oczywiście mamy tutaj tematykę okołowojenną, z takim dużym skupieniem się na portretach psychologicznych bohaterów. Zaopatrzyłam się również w trzeci tom Władcy Pierścieni Tolkiena, Powrót Króla, z wydawnictwa SISK. Do tej pory zbierałam książki z wydawnictwa Amber. To są te takie duże. Niestety One są trudne do kupienia, to znaczy są gdzieś tam dostępne na Allegro, ale w dosyć wysokich cenach, więc postanowiłam spróbować z tym wydaniem. One tak od siebie aż nie odstają, są dosyć podobne i w obu są ilustracje Alana Lee, które bardzo mi się podobają. W grudniu zeszłego roku powtórzyłam sobie Hobbita, w lutym przeczytałam pierwszy tom, czyli oczywiście Drużynę Pierścienia. Trochę się obawiałam języka, jakim pisze Tolkien, ale okazało się to być trochę takie przesadne. Książka mi się spodobała, wciągnęła mnie, pomimo tego, że oczywiście znałam fabułę, bo jestem ogromną fanką filmów. Więc już nie mogę się doczekać, jak sięgnę po Powrót Króla. Powrót Króla to jest moja ulubiona część filmowa. Myślę, że w przyszłym miesiącu będę czytać Dwie wieże. Mur Duchów, Sarah Moss, to jest chyba literatura piękna. Nie wiem za dużo o tej powieści, ona jest bardzo króciutka, więc myślę, że do przeczytania na raz, choć tematyka jest ciężka. Toksyczna rodzina, dominujący ojciec. Trochę mi się ta książka kojarzy z moją najdroższą, ale nie wiem, czy to jest uzasadnione porównanie. Myślę, że przeczytam ją jeszcze w tym tygodniu. Coś z literatury faktu, co się stało w Jonestown, sekta Jima Jonesa i największe zbiorowe samobójstwo. Mowa oczywiście w tej książce o wydarzeniach z roku 1978, kiedy to 900 osób zmarło. Część na skutek dobrowolnego zażycia cyjanku, część pod wpływem przymusu. Jest to bardzo intrygujący temat. Mam nadzieję, że w tej książce będzie dobrze opisane, będą dobrze opisane mechanizmy manipulacji, jakie dzieją się w sektach. Jestem jej bardzo ciekawa, ona jest też zasadniczo dosyć tak ciekawie wydana, ponieważ tu jest, to nie jest twarda oprawa, a jednak tam okładka jest usztywniana, więc na pewno będę czytać za niedługo, choć ta pozycja jest dosyć długa, ona ma prawie 700 stron. 13. opowieść Diane Setterfield, Albatros, to jest kolekcja butikowa. Bardzo chciałabym mieć Kirkę oraz Była sobie rzeka Diane Setterfield. Bardzo podobają mi się wydania tych książek. Tu jest obwoluta, pod obwolutą mam wrażenie, że ta powieść jest piękniejsza, więc chyba tą obwolutę całkowicie zdejmę. Nie czytałam jej, wiem, że jest utrzymana w klimacie gotyckim. Mam nadzieję, że jest tak samo piękna w środku jak na zewnątrz i na pewno za niedługo będę czytać. Życie Sus, czyli moja pierwsza książka z serii dzieł pisarzy skandynawskich. Zupełnie nie wiem, o czym ona jest. Historia dziewiętnastolatki, tak, z uwzględnieniem jej portretu psychologicznego. Moja pierwsza książka z tej serii, ale na pewno będę czytać ich więcej. Złap i ukręć łeb, Szpiedzy kłamstwa i zmowa milczenia wokół gwałcicieli Ronana Farrow. To książka, która opisuje śledztwo, które miało ujawnić proceder molestowania seksualnego w Hollywood. Chodzi tutaj oczywiście o sylwetkę Harveya Weinsteina. Nie za tą książkę, tylko za artykuły właśnie ujawniające przestępstwa Harveya Weinsteina, Ronan Farrow oraz redakcja New Yorkera oraz New York Timesa otrzymali nagrodę Pulitzera.
O tyle chciałam przeczytać tą książkę właśnie teraz, bo ona już była popularna jakiś czas temu, ponieważ jestem świeżo po obejrzeniu serialu dokumentalnego Farrow vs. Allen na HBO i tam pojawia się Ronan Farrow, to jest oczywiście syn Mii Farrow i Woody'ego Allena. On się tam dużo wypowiada i byłam ciekawa tej jego perspektywy zawodowej w zestawieniu z tą perspektywą prywatną. Wiem, że ten temat poruszany jest również w książce Powiedziała, więc jeżeli ta książka dostatecznie nie zgłębi go, a myślę, że nie zgłębi, bo ona raczej się bardziej skupia na samym śledztwie, na metodach śledztwa, to sięgnę na pewno po tamtą. Dziewczyna, kobieta inna to książka, którą aktualnie czytam. Jest to laureat Nagrody Bookera 2019. Bardzo popularna i głośna pozycja. Opowiada o życiu 20 kobiet, czarnoskórych kobiet w Wielkiej Brytanii. Jestem na setnej stronie i na razie jestem poruszona. To znaczy ona jest opowiedziana z taką dużą, dużą dozą przenikliwości, w taki bardzo nowatorski sposób, więc mam nadzieję, że do końca będzie mi się podobać tak, jak podobały mi się te pierwsze 100 stron. Elżbieta, Filip, Diana i Meghan, Zmierzch świata Windsorów Marka Rybarczyka to książka, która oczywiście opowiada o monarchii brytyjskiej, szczególnie aktualna w świetle ostatnich wydarzeń. Chodzi tutaj o śmierć Filipa oraz o konsekwencje wywiadu, jakiego udzielili Meghan i Harry u Opry. Mnie tematyka rodziny brytyjskiej interesuje. Obejrzałam 2 sezony serialu The Crown. Na pewno jak będę czytać, to sobie ten serial albo odświeżę i powtórzę wszystko, albo po prostu wrócę i obejrzę sezon drugi i trzeci. Oskarżam Auschwitz Mikołaja Grynberga, opowieści rodzinne. To zbiór wywiadów, jakie przeprowadził autor z drugim pokoleniem osób ocalałych z Holokaustu. Mamy tutaj motyw traumy międzypokoleniowej oraz postpamięci. Bardzo ciekawa, błyskotliwa rzecz, już ją czytałam. Jeżeli chcecie znać moją szerszą opinię na jej temat, to zapraszam do mojego podsumowania czytelniczego kwietnia. Teraz trochę literatury dziecięcej, młodzieżowej. Na pierwszy ogień idzie piąty tom Baśnioboru, trochę tak dziwnie, ponieważ mam na półce tylko tom pierwszy i jeszcze go nie przeczytałam, ale tom piąty był na promocji, więc postanowiłam, że się skuszę, zwłaszcza że ten świat, nie czytałam oczywiście, ale ten świat, to co o nim wiem, już mnie zaintrygowały i chcę te książki kolekcjonować oraz przede wszystkim czytać. Na Onderze, czyli drugi tom po Maresji. Maresji czytałam w zeszłym roku, podobała mi się, ale nie wzbudziła we mnie jakiegoś ogromnego zachwytu, choć bardzo doceniam motyw, szczególnie motyw siostrzeństwa, który jest w tamtej książce. Ta książka, z tego co wiem, jest dla czytelnika trochę starszego. Tutaj pisze, że jest 16+, więc mam nadzieję, że spodoba mi się odrobinę bardziej. Krew i miód, czyli drugi tom po Gołębiu i wężu. To jest fantastyka młodzieżowa, chyba dla trochę młodzieży starszej. Gołąb i wąż podobał mi się bardzo, już od pierwszej strony mnie wciągnął. Tutaj miałam trochę gorzej, trochę problemów na początku z zaangażowaniem się historię, ale ostatecznie mi się spodobała. Uważam, że to są jedna z lepszych serii młodzieżowej fantastyki, jaką ostatnio czytałam, więc bardzo Wam polecam i z niecierpliwością czekam na tom trzeci. Gdyby ocean nosił Twoje imię, to historia Shirin, która jest szykanowana ze względu na to przez rówieśników, ze względu na to, że nosi hijab. Wiem o tej książce tyle, że jest bardzo popularna, że jest dla wielu osób takim ulubieńcem książkowym. Jestem jej bardzo ciekawa, ona jest cieniutka, więc dosłownie chyba też na jedno posiedzenie. Tipi i ja, czyli literatura dziecięca, historia bliźniaczek syjamskich Grace oraz Tipi, napisana wierszem wolnym. Już ją przeczytałam, poruszyła mnie niesamowicie, stała się moim ulubieńcem. Bardzo ciekawa, empatyczna, szczera, nie wywołuje jakichś tanich emocji u czytelnika, wręcz przeciwnie, pozwala poszerzyć perspektywę. Serdecznie ją polecam. I ostatnia książka to Nevermoor, Przypadki Morrigan Crow. O tej książce bardzo głośno ostatnio, wiem, że już jest w sprzedaży tom drugi oraz tom trzeci. Wiem, że ta książka jest często porównywana do Harry'ego Pottera, co mi zasadniczo wystarczy, żeby chcieć ją przeczytać. To tyle w tym odcinku. Mam wrażenie, że to była taka ekspresowa pokazówka, ale właśnie o to mi chodziło. Proszę, napiszcie mi w komentarzu, jaką książkę Wy ostatnio kupiliście sobie albo może dostaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję za oglądanie. Cześć!